Karol! Karol!
Komu kibicujemy, bo nie słychać? No komu kibicujemy, bo nie słychać? No. Słuchajcie, widzicie, młodzież teraz się wstydzi, niby komputery, YouTube, vlogi, a zobaczą aparat i od razu jest kupa. No niestety, no ale...
Tutaj siostrę pana
Zaraz pokażemy siostrę pana Karola.
To jest główny, największy kibic!
Jest. Tak jest, proszę.
Pani Kaja. Tak. Kaja pije zdrowie Karola już od 3 godzin. Mamy nadzieję, że wygra walkę dzięki temu.
No i widzicie? Wystarczyło na ambicje wjechać i koleżanka już się odpaliła, jak dużo mówi. No i to jest właśnie to. Magia telewizji.
Ale przez 3 dni będę się kitrała gdzieś tam w domu dzięki temu.
No.
Ze wstydu!
Takie, dobra, lecimy dalej. A więc tak, słuchajcie, jesteśmy w Radomiu, dojechaliśmy na miejsce i już jesteśmy nawet po pierwszej walce. Swój pojedynek stoczył Daniel Nowocień, bardzo dobrze wypadł, walczy z chłopakiem, który miał już 16 pojedynków amatorskich, bokserskich na koncie. Tak jak wiecie, Wojda Boxing Night są to amatorskie pojedynki, gdzie nie ma rozstrzygnięć. Może być remis albo wygrana przez knockout. Nie było knockoutu, chłopaki dali dobrą robotę, fajną walkę dali. Publiczność mówi, że na dzień dzisiejszy, na teraz była to najlepsza walka tego turnieju. Wjeżdżamy do środka, zaraz zobaczymy, co się dzieje. Chyba jest teraz jeszcze przerwa i za chwileczkę ruszamy z kolejnymi walkami i czekamy na pojedynek Karola Wołoszyna. Us. Dobra, dobra.
<laughs> Zaczynam się stresować.
Słuchaj, no.
Podpisałbyś mi?
Karol gorzej się stresuje niż na walce, no nie? Jest chłopak wstydliwy, ale zrobi robotę. Chłopaczyna się zaraz odpali, zobaczycie. Mówi, że wjeżdża
W piątej klepce, dawaj.
z capoeiry kilka myczków mu pokazałem, więc będzie chodził na nogach jak tygrys normalnie.
Tygrys z lekką nadwagą.
Dzień dobry, czy możemy z kamerą?
Dzień dobry, zapraszamy.
Proszę bardzo. Jest i oto on.
A przepraszam, ma pan akredytację?
Czy znacie tego pana?
Ma pan akredytację?
Ten pan ma na imię Rafał, jest jednym z lepszych pięściarzy w Radomiu i robi bardzo fajną pięściarską imprezę. Tak, Rafał?
Tak, a ten pan ma na imię Łukasz i nie zawsze należy go słuchać albo dzielić wszystko na dwa.
Kurwa, ale on jest wstydliwy.
Znam go 20 lat!
Ale on jest wstydliwy normalnie, ale to jest właśnie organizator Wojda Boxing Night.
Zrób to od nowa, Łukasz.
Nie, to właśnie wszystko jest, wiesz, na żywca. Dobra, lecimy dalej. Rafał, potem cię podliczę za vloga, wiesz, co chodzi?
Dobrze, dziękuję.
No właśnie, proszę bardzo. O, dzień dobry. Tak jak widzimy, edycja czwarta chyba z tego co pamiętam już odbywa się na hali sportowej, na Adze w Radomiu. Dlatego duży krok w przód, dużo lepiej to wygląda. Fajniejsze warunki dla zawodników i dla kibiców. Zresztą sami zobaczcie, jak wygląda sala, na której odbywają się pojedynki Wojda Boxing Night.
I'm changing who I am. I'm making a new plan.
I idziemy teraz na sektor, dragonowski sektor Daniela i Karola. Jeszcze nie ma wszystkich ludzi, ale jest spora ekipa, chyba najliczniejsza. Mocno dopingują chłopaków do walki, zagrzewają, robią dobrą robotę. Widzicie tego pana w czapce? Robson, zawodnik z Krosa. Niesamowita siła i w przyszłym roku powiedział, że będzie walka wieczoru. Naprawdę, właśnie ma teraz napój gumisiów, bogów, doda mu siły i będzie się napierdalał. Widać, że kolega bardzo zainteresowany walką, no nie? Bardzo cię interesuje dzisiejsza impreza.
Póki co żadna walka nie idzie. Jest przerwa.
No tak, nie ma żadnej walki, jest przerwa, to trzeba się przespać.
Mimo wszystko gratulujemy Danielowi Nowocieniowi. Wspaniała walka.
Czyli mamy tutaj kibica Daniela i Karola. Fajna walka, była dobra walka, no nie?
Dokładnie, to było dobre przygotowanie. Tak naprawdę nie spakował się na początku, także pełna gratulacje dla Daniela.
Czekamy teraz na walkę Karola.
Dokładnie.
Smoka wejście, łup, pierdolnięcie.
Najładniejsza ringer w takim razie, proszę bardzo, jaki luz przed kamerą, właśnie takie osoby potrzebujemy. Babcia się trochę dyga, wstydzi, ale tutaj jest osoba, która będzie prowadzić babcia za rękę. Czyli mamy ringer na kolejną imprezę, os! A teraz słuchajcie, poczujemy się jak zawodnicy, czyli pokażę wam wyjście zawodników. Jesteśmy właśnie od tyłu, wchodzimy i poczujecie się tak jak zawodnicy wychodzący do ringu podczas gali Wojda Boxing Night. Kurwa, chłopaki naprawdę mają mocną ekipę, jak widzicie, tylko oni tutaj żyją, zajmują cały sektor. Na pewno jest troszeczkę tremy, przysparza to chłopakom podczas walk, ale też ich mocno mobilizuje i wychodząc na ring muszą zrobić i dać siebie 120%. Us.
Słuchajcie, tak jak widzicie, jesteśmy w ringu, w klatce. Jest to bardzo mały ring. Naprawdę, jeżeli chodzi do zwarcia, a często dochodzi do zwarcia, chłopaki muszą mocno pracować na nogach. Walczą 3 rundy po 2 minuty, ale ja osobiście nigdy nie walczyłem w tak małym ringu. Na pewno niełatwo się walczy w takim małym metrażu. Gruby taktyka na dzisiejszą walkę, szybciutko. Zdradź wszystkim przed walką.
Nie mogę powiedzieć.
Nie może powiedzieć. I o to właśnie chodzi, jest cwany lis.
Nie mów nic nikomu.
Nie mów nic nikomu, z pozdrowieniami dla TPS-a. Teraz mamy taką tą oficjalną część, czyli organizator dziękuję sponsorom za pomoc w organizacji imprezy. Myślę, że jeszcze 5-10 minut i zaczynamy rozgrzeweczkę. Rozgrzewamy Karola do walki. Przypominam, Wojda Boxing Night, walki białych kołnierzyków, 3 rundy po 2 minuty. Nie ma werdyktu, możesz wygrać tylko przez nokaut. Jeżeli przez 3 rundy nie będzie zakończenia walki, jest remis i zawodnicy remisowym wynikiem schodzą z ringu i zakończają pojedynek.
Ogromne brawa!
Cyce chodzą!
A jak? Jazda na wyjazdach.
Wbijać te ciosy trochę, skontrolować.
Zapraszam serdecznie do ringu przedstawiciela firmy Chemical.
Więc zakładamy sprzęt, tarcze, damy troszeczkę tarcz Karolowi na rozgrzeweczkę, żeby się rozruszał, żeby troszeczkę luzu złapał i za chwileczkę wychodzimy, robimy robotę. Pamiętajcie, jeżeli nie zostawiłeś suba na kanale, zrób to, daj łapę w górę, wjeżdżaj na mojego Instagrama. Również pamiętaj o TikToku, a my lecimy i tarczujemy Karola. Później. Tak, i presja, idzie sobie za mną, patrzcie się. I tak, za blisko podchodzisz. Jak dystans, musimy z kroku. Kurwa, jest taka moc, że normalnie przed ramię mnie boli przy prawym prostym Karola. Rafał, nie wiem, czy dobrze zrobiłeś, że dałeś tego pana, którego dałeś Karolowi, a nie Michała Cieślaka, tak jak mówiłem. Pozdro, Michał. Luz.
Zaraz wychodzimy, słuchajcie, jesteśmy bardzo podjarani, chcemy zrobić dobrą robotę. Będzie zajebiście. Karol naprawdę fajnie chodzi, Daniel już dał dobrą walkę, czyli wszystko zmierza ku dobrej stronie.
Ring wolny. Runda pierwsza.
Runda druga.
Karol, musisz lewą ręką boksować rozkład! Boksuj lewą! Luźno boksuj, rzucaj luźno lewą łapę!
Bij, Marcin, bij!
Karol Wołoszyn i Marcin Szczech! Słuchajcie, jesteśmy po walce. W pierwszej rundzie Karolowi wypadł bark, ale przewalczył do końca. Naprawdę dał dobrą robotę. Zaraz idziemy do szpitala nastawiać łapę. Sport, no nie? Zdarza się kontuzja złapana, ale walka była bardzo dobra. Charakter pokazał Karol ogromny i to się liczy najbardziej. Pakujemy się do fury, lecimy do szpitala nastawiać bark. Us. Karol, powiedz mi jedno. Jak to jest walczyć za swoje pieniądze jeszcze kurwa nabawić się kontuzji?
Chyba pasja.
Chyba pasja, słuchajcie, pasja, a w poniedziałek do roboty, pasja, sporty walki, tak jak widzicie, naprawdę ciężka robota, dlatego tym chłopakom trzeba tutaj oddać naprawdę szacunek duży, bo wychodzą, nie dość, że płacą za walki sobie sami, to jeszcze mogą tracić zdrowie.
A w poniedziałek do roboty.
Zrobili bardzo dobrą robotę, jeden i drugi, tak jak i Marcin i Karol. Trochę medialnej otoczki było na początku przed walką, ale potem wyszli do ringu, zrobili robotę. Na koniec okazany szacunek i to jest właśnie piękne w sporcie. I z nich właśnie powinniśmy brać przykład. Us.